Jestem, jestem, jestem alkoholikiem. Mam na imię Wiesław. I, i ja tutaj tak, żebym, żebym nie, nie, nie zapomniał, bo tutaj miałem, ja miałem podobne, takie podobne, znaczy ja miałem matkę aktorkę, no, która mi powiedziała, mówi, że jak, jak jesteś na scenie, to zawsze mów albo śpiewaj do ostatniego widza w ostatnim rzędzie, nie? Żeby cię słyszał i żeby po prostu do niego, nie do tych, jest w ogóle prawo trzeciego rzędu, że ludzie znani aktorzy nie mogą siadać w pierwszym, drugim, w trzecim rzędzie, żeby nie deprymować artysty, nie? A ten, a, a żeby śpiewać do, do ostatniego. Ale ja ponieważ dwadzieścia lat grałem na ulicy, to się nauczyłem jedno, tutaj Gienek jest, jest, jest świadkiem, że ja grałem i przychodziło ponad tysiąc osób, nie? Al, al, albo i więcej. Ale grałem dla jednej osoby. Dla tej, która mi wrzuci właśnie stówę do kapelusza. Nie? Nie dla tych, co mi tam podszedł za dwa, trzymał dwa złote i mówi, pan mi coś zagra tutaj, nie? Ja mówię, weź sobie schowaj te dwa złote i kup sobie zapałki i się pobaw, nie? Tylko grałem dla jednej osoby. Tych ludzi przychodziło setki, a nieraz tysiące. Później Gienek przyjeżdżał sześciolitrowym e, autkiem po haracz. <laughs> Zawsze mówię, zawsze.
Po alei dla chodzących.
Tak, ja mówiłem, szefie, tyle zebrałem, a tam ludzie myśleli, no zobacz, patrz, biedny grajek musi grać. <clears throat> Ale ten, tak się, tak się po prostu nauczyłem, właśnie dla jednej osoby, nie? A jest to sztuka, żeby się jednej osobie spodobało, jednej. I pamiętam Wiktor, przecież ile razy brałem Wiktora na różne odczyty, na spikerki, to zawsze powtarzał, jeśli choć jedna osoba po tym meetingu się nie napije, to ten meeting jest w porządku. Nie? To, to, to był jego cel. I, i, i tak samo z tym posłaniem. Ja, ja też to uważałem, żeby jak najwięcej przeprowadzić tych podopiecznych i tak. Nie, właśnie jednego, ale żeby poniósł to, co, to, co mnie ponieśli, nie? Czyli tą ideę i to wszystko. Nie? Żebym poczuł się spełniony, że mam chociaż jednego podopiecznego, który po prostu, jak to się mówi, wiem, że w dobre ręce to poszło. Nie? To, to, to tam tyle tym, w tym. Natomiast z tym, z tym szczęściem, to co to, co tutaj Gienek przeczytał ten fragment, to mnie tu taki, taki kolega z Katowic mi przysłał coś takiego. Trzeźwość uskrzydla umysł, pozwalając mi wznieść się ponad mgłę iluzji. Nie?
I ja, ja zobaczyłem, że ja tak naprawdę przez wiele lat właśnie żyłem w takim matriksie po prostu, nie? Zawsze wszystko było, a, jak, to jakoś będzie, nie? Jakoś tak. I tak teraz zobaczyłem, że mam sześćdziesiąt sześć lat, ten czas się kurczy i, i mówię do tej swojej Magdy, mówię, ona mówi, wiesz, bo, bo mi obiecałeś, że ja nie będę musiała pracować, że to, że tamto, a ja muszę cały czas zapieprzać, nie? I ja mówię, słuchaj, to jest, jest na to sposób, po prostu bierzemy najdroższy apartament, jak, na jaki nas, nas, nas będzie stać, no nie? E, I ten, i, i zobaczymy, albo to pójdzie, albo nie pójdzie, nie? Ale ja sobie zdałem sprawę, że ja tak parę razy zaczynałem w swoim życiu, i, ale byłem wtedy innym człowiekiem, nie? Miałem, miałem inne wartości i inne jakieś te, inne, no to są wartości. Dla mnie, dla mnie dzisiaj yy, yy, ja się po prostu nie nadaję do tego świata. Nie? Widzę po prostu to, co Elka zawsze mówiła, no i to, co jest, to, co jest napisane w Piśmie Świętym, no, no, że my, my nie jesteśmy z tego świata. Nie? Ja się, ja się z, z wieloma rzeczami nie umiem zgodzić. <clears throat> Brak mi, brak mi nieraz pokory. Taką miałem sytuację, nie? Teraz byłem na dwóch koncertach. Po tych dwóch koncertach w ogóle odechciało mi się śpiewać. No bo to była Hanna Banaszak, znakomita jazzowa. Toshiro Mifune tam do niej startował i, i nasz premier Rakowski tam i tam inni. Ja ją poznałem osobiście, ale ja nigdy jej na żywo nie słyszałem, jak ona śpiewa. No to po prostu obłęd. No i później Mietek Szczęśniak, nie drugi po prostu. A dopiero jak go się na żywo słucha, dopiero widać, jaki facet ma głos, gdzie on w ogóle, gdzie to do jakichś tam zespołów tych, co ci ludzie w ogóle nie mają pojęcia o śpiewie, nie? To są po prostu ewenementy, nie? I, i ten, ale, ale zobaczyłem taką rzecz, że yy, stało nas, bo tam wstęp za, za free był, stało nas w jednym miejscu prawie trzysta osób, tam dwieście, trzysta, sto pięćdziesiąt mogło wejść, sto siedemdziesiąt.
No i staliśmy ze dwie godziny tam, no może ja krócej, z godzinę. No i wchodzimy, a tam dziesięć rzędów zajętych. Dla radnych, dla tych z urzędu gminy, takich i innych i tak dalej, i tak dalej, nie? No to mnie od razu, to ja tu stoję na mrozie, tych ludzi powybierałem, a oni teraz wchodzą jak po prostu, to, to ja ich po to wybierałem, żeby oni mnie służyli, nie? A nie po prostu, żeby ja był ich giermkiem. Za moje pieniądze są artyści sprowadzani, tak? A tutaj po prostu jeszcze dla nich tam, jak to się mówi, to. Ale powstrzymałem się i zadzwoniłem takiego tego swojego kumpla i on mi mówi, wiesz, a jak ty byś miał tam jedno z tych miejsc, jakbyś się czuł, nie? Ja mówię, no kurczę, no uważałbym, że mi się należy, bo ja coś dla ludzi naprawdę robię, nie? A on mówi, no widzisz, czyli ważne jest od, od punktu y, siedzenia, nie? Te, te podejście. Zależy, w którym miejscu jesteś. Nie? I, I dzisiaj dla mnie szczęściem jest po prostu to, żeby w sytuacji, w jakiej jestem, poczuć się szczęśliwym, nie? Co, co nie ma nic wspólnego z, z jakimś posiadaniem, czy no, jakimś stanem. Zobaczyłem, że tak się jakoś złożyło dziwnie, że to dzisiaj o tym mówiłem i a wczoraj chyba oglądałem chłop, chłopaka, tego Świtonia, który w wieku siedemnastu lat miał ten wypadek motocyklowy i, no i facet w ogóle jest sparaliżowany i wiele lat na tym wózku jeździ. I on mówi, że on jest szczęśliwy. Ja, i, i tam studia wyższe zrobił i tak dalej, ma trudności z mową i tak dalej. Ja, ja mówię, no to zaraz. Jest psychoterapeutą, pomaga innym w takim stanie. I, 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 i teraz jak Gienek zadał to, to, to takie pytanie, to ja, to ja do mnie, mnie, mnie dopiero oświetliło, oświetliło to, że szczęście to jest znalezienie się w takiej sytuacji, w jakiej jestem, czyli akceptacja, pogodzenie się i, i w tym, co mam, odnaleźć się, nie? A nie po prostu cały czas, co robiłem, tam na zewnątrz jest szczęście, nie? Albo tam wysoko, albo tu nisko, nie? A nigdy, nigdy, nigdy nie umiałem tego szczęścia szukać tu i teraz, w tym momencie, nie? Doszukiwać się. Słuchajcie, i, i, i tak naprawdę, tak jak tutaj Mariusz powiedział, ale ja, ja chodzę trochę po meetingach i ten, i, i po prostu słucham, to ja mogę powiedzieć, nie mając nic, No kurczę, bo tak mi się zaraz płakać zacznę. No, to ja jestem szczęśliwym człowiekiem, nie? Bo mam osobę wreszcie, którą poznałem w wieku pięćdziesięciu lat, którą pokochałem, która pokochała mnie i tworzymy jakiś związek. Gdzieś to wreszcie ja dopiero dowiaduję się, co to jest miłość, nie? Później ja mam wielokrotnie takie sytuacje, że e, jakieś pokusy mam, nie? Że to nie jest tak, że to u, tylko tu coś przychodzi, nie? I mam wartości, że nie kłamię, nie kradnę, nie oszukuję, nie? E, I, i, i o tym jest cała Wielka Księga, nie? Że e, te szczęście to jest właśnie odnalezienie się w tej uczciwości, nie? W tym uczciwym życiu. Nie? To, co mi się kiedyś, słuchajcie, kojarzyło jak papka jakaś, nie? Ja jakoś się zastanawiałem, ile, ile to trzeba ukraść, żeby, żeby być szczęśliwym. Dzisiaj wiem, że za wszystko się płaci. Za wszystko. Nie? Dzisiaj, jak są te, te wspaniałe seriale, nie? Ja widzę, ja, że ja się nie nadawałem, dzięki Bogu, że ja byłem alkoholikiem. Że mnie nie wzięli do tych grubych spraw takich, bo, bo mówili, o, no on się upije, nie, nie wiadomo co, co odpali. Oni już nie żyją, a ja żyję. I, i mam szansę, mam szansę uczyć się tego, tak, tak naprawdę uczyć się. Słuchajcie, do tego stopnia, tak jak tu mówiłem przed meetingiem Mariuszowi Gienkowi, ja, ja przedwczoraj miałem ciśnienie pięćdziesiąt cztery na trzydzieści pięć i mówię, Boże, dzięki Ci. Odchodzę, umieram, mówię, już. Ale tak mówię, mówię, ale czy, czy to możliwe? Mówię, Boże, że już? I tak naprawdę poczułem taką radość. Koniec, koniec tych wszystkich męczarni, jak to się mówi, nie? Bo ja tam muszę tam wiele rzeczy wykonać, żeby jako tako się poczuć, nie? Bo jak się budzę, to tak jak każdy alkoholik chyba, od razu negatyw, nie? I zmierzyłem drugi raz, a tam sto trzydzieści dziewięć na, na dziewięćdziesiąt. No mówię, nie, no to jeszcze trzeba trochę pożyć, nie? Ale dzisiaj wiem, że, że to szczęście to jest nawet w odejściu na tamten świat, nie? Że można odejść szczęśliwym. Nie? Ja, ja, do, do mnie dochodzą takie hasła, które tam na pierwszy rzut oka nie rozumiem. Kto się nie boi śmierci, ten nie boi się i życia. Nie? I to jest prawda. Nie? I na odwrót. Kto się nie boi życia, ten, ten nie boi się i śmierci. Nie?
I uczę się, uczę się, cały czas coś do mnie dochodzi, ale coraz bardziej no, tak wchodzę w ten grunt, że te moje poszukiwania <laughs> mają, mają swój kres i, i one polegają właśnie na tym, co, co tam jest napisane. To jest odnalezienie, odnalezienie szczęścia w tym uczciwym życiu, jakiego, o jakim w ogóle nie znałem. Nie? Czyli w życiu bez egoizmu, bez nieuczciwości, czyli zawiści i zazdrości, bez uraz i bez lęku. Nie? Jeśli tego we mnie nie ma, to ja mam szansę dzisiaj być szczęśliwym. Dziękuję bardzo.